Mam. Życie nie po to jest, by się spieszyć. Życie jest po to, by się życiem cieszyć. A kiedy w życiu nas gonią terminy, to się nie przejmuj, najwyżej nie zdążymy. Życie nie po to jest, by się spieszyć. Życie jest po to, by się życiem cieszyć. A kiedy w życiu nas gonią terminy, to się nie przejmuj, najwyżej nie zdążymy. Mówili, że życie usłane jest różami, lecz róże to kwiaty są z kolcami. Mówili, że życie to będzie sielanka, a teraz mąci, mąci ją kurs franka. Spójrz na siebie z innej perspektywy, popatrz, jak żyjesz i spróbuj być szczęśliwy. Nie bądź gościem, co dusi się krawatem, koszulę w kratę załóż na gołą klatę. Je, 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 je.
O, o, o!
Życie nie po to jest, by się spieszyć. Życie jest po to, by się życiem cieszyć.
Dokładnie.
A kiedy w życiu nas gonią terminy, to się nie przejmuj, najwyżej nie zdążymy.
Jeszcze raz w górę!
Życie nie po to jest, by się spieszyć.
Nie po to
Życie jest po to, by się życiem cieszyć.
Wspaniale!
A kiedy w życiu nas gonią terminy, to się nie przejmuj, najwyżej nie zdążymy. Chwytaj dzień, bo przecież nikt się nie dowie, jaką przyszłość gotują nam bogowie. A ty nie pędź, nie goń, nie biegnij, zwolnij, przysiądź, bo dystans się drzemni. A gdy się zbiorą nad tobą czarne chmury, to patrz do przodu, a nie patrz do góry. Chociaż tak trudno jest żyć, przyjacielu, spójrz dookoła, już jest takich wielu. Życie nie po to jest, by się spieszyć. Życie jest po to, by się życiem cieszyć. A kiedy w życiu nas gonią terminy, to się nie przejmuj, najwyżej nie zdążymy.
Witam Państwa bardzo gorąco. Kabaret Skeczów Męczących, cześć!